Cześć widzowie, ogólnie to jest mój trzeci odcinek z Urbexu. Mamy tutaj domek, nie? Mamy tutaj ogólnie trzech kolegów, pokażę ich nogi.
A nie, nogi, dobra.
No, nogi. No, więc to jest Mentos, kapusta pekińska, ci co wcześniej byli na pierwszym odcinku.
Ślimory. Ślimory Linuxa.
I nowy ten, jaki chcesz mieć pseudonim?
Mexix.
No dobra, Mexex jest jeszcze z nami.
Mexix.
Mexex, dobra. Mamy tu pierwszą szopę. I ślimaki.
W skorupach, ale w skorupach. Ale nie mów tak.
Ślimaki?
Dobra, nakładamy rękawiczki urbexowskie i lecimy.
Ja muszę. Dobra.
Już trochę zjechane, no ale cóż, no kiedy <laughs> 3 lata temu urbexowałem.
No. Ogólnie ten cały kompleks składa się z szopy, którą eksplorujemy, i do domku, który też próbujemy się, nie powiem włamać, no wyeksplorować.
Kolorować, urbexować, jak zwał, tak zwał.
Ten
No.
Mexix.
Mexex.
Mexix się chce wspiąć do tamtej szczeliny.
Assassin. Assassin.
Tam też on jest parkurowcem ogólnie, więc
Dobra, lecimy?
Ale nie wiem, czy mu się to uda.
asasinem.
Dobra, no. Lecimy?
No to chodźmy.
To chodź.
Dobra.
Kurde! Niestabilna podłoga, uważajcie.
Jest stabilna, tak? Dobra.
Kurde!
Faktycznie.
Korpus kombajnu.
Korpus kombajnu mówi. To opona.
Korpus. To jest korpus kombajnu.
O, faktycznie.
No.
No, pług mamy.
No.
Gość tu znalazł taki koszyk. No, malutki koszyk. Taki Wielkanocy, nie?
No.
A? Na górę może... Nie, nie wspinę.
Podłoga właśnie trochę.
Nie wespnę się, bo są spróchniałe.
Fajnie by było, gdybyśmy znaleźli drabinę.
A, są spróchniałe właśnie. <laughs> Zrozumiałem, gdybyśmy znaleźli Hitlera, ale...
Dobra. Ty, Argentynie jesteśmy? Kurde, to od razu trzeba było mówić, jak jesteśmy w Argentynie.
Argentynie?
No, Hitler się podobno w Argentynie ukrył.
A, nawet nie wiedziałem.
Dobra, sprawdzimy, czy solidna stal.
Tak wygląda ogólnie. Mamy beczkę.
Au, au, pozdro YouTube!
Pozdro YouTube.
Ej, Pacyfa chcesz?
Ty, pierwsza klasa taczki, nie?
No.
No, gdyby to było na sprzedaż, to bym kupił na 100%.
Dobra, jak myślisz, co to jest? Pierwsza rzecz, skrzynka na co?
To jest skrzynka.
Na trupa, znaczy co?
No tak.
No. Pierwsza zasada urbexu, nie psujemy, nie niszczymy.
No.
No.
Tu mamy miskę.
Michał, już zepsułeś coś?
Taką dla mnie.
Dobra, lecimy dalej, co jeszcze tutaj?
No co się śmiejesz?
Nie, nic, nic.
Bardzo ładna miseczka.
Stabilne.
I opona, na której Cementos skacze.
Opa!
Okej. Jezu! Było widać twoją twarz. Będę musiał to wyciąć.
Co?
Twarz było widać.
Dobra.
To imię jego też wytnę.
Stal.
Stal.
Masz stalin.
Łopata! Bierzemy łopatę?
Co?
Bierzemy łopatę?
Po co?
No tak za bardzo, wiesz?
Kurde, wspiąłbym się tam na górę, tylko jest spróchniałe drewno.
No to widać.
No, strzelba.
Co? Strzelba. Nie używamy swoich imion. Pomina.
<laughs> Jak tam
Co?
tam masz taki nick masz. Dobra.
<laughs> Nie!
Dobra, czekajcie.
Wytnę też twoją twarz. Zostawię tylko pizzę.
Dobra, dobra, czekajcie, bo ja
Ała!
Uderzyłem w telefon.
muszę się wczuć w asasyna znowu.
No bo telefon to moja część, nie?
Chodźcie tutaj.
Dobra, idziemy tu.
Ej, bo masz wąsa.
Fajnie, że mam wąsa, wiesz?
Zapach nie zaprzyjaźni.
Dobra, tu mamy ogólnie takie ten. Widać nasze rowery ogólnie. I ten domek też jest do eksplorowania.
Odwróć się.
Okej, mam się odwrócić.
No się.
O, ale tu w ogóle jest pełno ciekawych gratów. No co się śmiejesz, to prawda.
Ja się nie śmieję.
Idziesz ze mną, chodź.
No i tu ogólnie ściany z bali zbudowane i wszystko, nie? Mamy grabki oraz garnki. Garnki są fajne oprócz dziur, ale krzywy mamy, trzeba się uważać, żeby się nie pokłuć.
Dziury też są fajne.
No tak, żubry są... Ej, dobra. Gość, którego imienia, w sensie nazwy zapomniałem. Krzywy są.
Palił się?
Dobra.
Co? Palił się.
No dach trochę taki se. Cegłówki.
5 razy.
Shop? A shopy są w Polsce?
Skoro widziałem szopa? Nie. Uciekł sobą.
Uciekł shop. No, wygląda to jak gość prawie spadł.
Dobra, trzeba uważać.
Wytnę twoją twarz, jak co.
A chciałem, nie?
No, to wygląda jakby taki domek z wykałaczek, nie?
Chociaż?
Gość tu wchodzi, ja go teraz... O, albo go pokażę, ale wytnę mu twarz, nie?
Nie, nie będę patrzył.
To jest Meksyk.
Dobra, no to nie będzie patrzył. No, gość tu wchodzi, nie? Tak. Dobra, już możesz. Ogólnie składowisko desek.
No mówiłem wam, że jestem asasynem.
No, asasyn, no z niego to jest, nie? Mamy drugi jakby część, tam patrzyliśmy z tamtej strony, nie? No i jesteśmy... No to...
Fajna łopata.
Co?
To bażant.
A co to było? Tak piskło.
No bażant.
Ja myślałem, że nie topesz jak.
Kurde, pokrzywy.
No.
Asasyn się nawet pokrzyw boi, słyszycie?
No. A asasyn się boi pokrzyw. Co nawet nie jest dziwne, bo pokrzywy naprawdę.
Ja już się 5 razy poważyłem.
Opowiedziałbym teraz moją wstydzącą historię z dzieciństwa, ale jej nie opowiem. Dobra, nie będę pokazywał jednego miejsca ciągle.
Lecimy się wspinać do domu.
Właśnie.
Albo czekaj.
Dobra, tu spróchniała deska trochę. Musimy po niej przejść. Co jest? A fajna płyta w ogóle.
To on się właśnie pyta, czy ktoś chce ją do domu. To ja mówię tak.
No.
Zabrać sobie może?
No tak, no to wiesz, no.
To są dachówki chyba, nie płyty.
No w sumie chyba tak.
Dobra,
Ogólnie mamy też jakąś skrzynkę, tam dalsze cegłówki.
idziemy sprawdzić najważniejszą rzecz w tym domu, która jest przede mną.
Tak.
Ale nie,
Nie chodzi o dom? A, wychodek Shreka. No. Dobra. Dobra, gość wszedł do wychodku Shreka. Wytnę ci twarz. Gość powiedział, że spłuczka nie działa.
No, spłuczka nie działa, jak widać, niestety.
Spłuczka nie działa, nie?
No trudno.
Przynajmniej okrąg idealny.
Poczekaj tutaj, poczekaj, nagraj tą dziurę jeszcze przez chwilę.
Dobra. Okej, ludzie, kochani widzowie, przetestujemy teraz tą oto piękną coś. Dobra, co mamy w muszli klozetowej, jeżeli to... Potwór! Potwór! Mamy tu ogólnie jakiś zawias, nie? Drzwi tu są.
Dobra.
Nie wiem czemu. Dobra. Ktoś pił tu w ogóle Tigera. O kurde.
Somebody, o nie, Shrek, uciekamy.
Shrek uciekł, dobra. No, czekaj, zacz. Dobra, gość tu włazi. Ja mu wytnę twarz, więc spokojnie. Dobra. O tego gościa się nie martwcie, bo on jest wyszkolony ogólnie.
Szerszenie.
Szerszenia? A.
Sorry, idziemy.
Nie wejdziemy. Dobra. Pewnie w montażu już masz twarz wyciętą, więc...
Szerszenie, cholera.
Dobra, obejdźmy może z tamtej strony, choć kurde, to są pokrzywy wszędzie.
Kurde, szkoda.
Gość myślał, że to lustro, a to okno jest. No, mamy tu rynnę. Bardzo ciekawa sprawa, jak na taki dom. O, mamy większe okno nawet.
Ej, asasyn, wzepniesz się na to? Na rynnę?
Gniazdo much.
Gniazdo much?
Bucha moje gniazdo?
Okej.
Tu, ta dziura.
No widzę.
A tutaj jest jeszcze jedna.
Dwie dziury. Dobra, ja w ogóle jak ładnie kwitnie to drzewko. Szersze szerszenie.
Szerszenie.
Szerokie szerszenie.
Nie.
Dobra, mamy okno.
To nie są pokrzywy, to są maliny.
Maliny.
Maliny. Gość wpuścił się w maliny. Dobra.
Halo, można wejść?
Powiada.
A jak gdyby ktoś tak odpowiedział, to by było straszne.
Pewnie Shrek.
Wytnę ci twarz. Takie mniejszą dziurkę.
To prawda.
Pamiętajcie, jak ktoś przyjeżdża, to udawa. A właśnie, z tym debilem.
Dziurka jest.
Dziurka.
Dziurkę mam. Dziurka jest.
Dziurka. Co?
Nie dziurka. Dziurka jest.
Co?
Nie dziurka jest. Dziurka jest.
Co?
Nie dziurka jest. Dziurka jest.
Nie do.
Dziurka.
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 Dziurka. Dziurka. Nie do.
Gościu sprawdza okno. Dziurka.
Ale...
Zabite. Okna już nie żyją, są zabite.
O, nie no, to
No.
nie ma po czym za bardzo, wiesz, nie?
A tu ogólnie szkoda trochę, że mamy okna zabite firankami.
Nie, tutaj widzisz, to jest zabite i to jest zabite.
Dobra, ale firanki też są. Moglibyśmy chociaż zobaczyć przez okno.
No. Chcę drzwi z zawiasów.
To się ledwo rusza.
Ledwo się rusza.
Tylko ten okno z zawiasów.
Dobra, sprawdź. Kontrola!
Kontrola.
96 ogólnie.
No.
Teraz na początku.
No kto by się spodziewał?
Podlewał?
Kto by się spodlewał?
Ej, w ogóle Maksyk, zadzwoń, zadzwoń, bo oni w ogóle nie słyszą.
Okej.
Albo coś.
Nie wkurzajmy właścicieli, pamiętajcie.
O ile ktoś tu jest w ogóle właścicielem. A nie masz tego swojego wytrycha czy coś, co by pomogło?
To nie będzie pasowało, musimy tak.
Nie wkurzajmy właścicieli, mówi to
Nie będzie pasowało.
Znaczy będzie pasowało, ale nie jest zamknięte całym dookoła, wiesz.
Maksyk, który się próbuje włamać.
Aha. O, a tak w ogóle mamy tutaj budę dla psa, nie? Fajne, dałoby się nawet mieszkać.
O!
Ła, mam tylko szerszeń przeleciał.
Wszystko zamknięte.
Wszystko zamknięte.
Mam tylko szerszeń przeleciał koło nas.
Szkoda.
No, właściwie wielka szkoda. Fajnie by było co ten.
Tam bym wlazł, tylko tam są szerszenie cholerne.
A one na pewno są. Nie, to jest starsze gniazdo.
Wiesz co? Ale nie słyszałem żadnych bzyczeń, więc w sumie tak
Mógłbyś w sumie.
mógłbym sprawdzić na szybko, wiesz?
Ale lepiej nie.
Albo nie, rzucić to jest zły pomysł, bo one zaatakują wtedy. Dobra, poczekaj.
Czekaj, ja ci podam telefon, dobra? Wtedy? Czy teraz?
Dobra, ja wam pokażę.
Wszystko zadbane.
Muszę się wprawić, pamiętajcie. Być asasynem po 3 latach nie jest takie proste, o Jezu!
O kurde. A wcześniej się wspiąłeś, nie? To jest źle. Dobra, goście mamy tam. Chyba nic nie ma, nie?
Jeżeli by co, to jest bezpiecznie, nie?
No, chyba. Spinasz się?
Próbuję. Obiecuję!
O kurde, gościu.
Dobra, zobaczcie widzowie. Tutaj jest, o kurde, jak to jest przybliżone. Dobra, patrzcie. Jest stryszek. No nie ma to za dużo rzeczy. No jakieś opony stare. Krzesła, jakiś kosz rozerwany tutaj widać. Dużo główien ogólnie. Pewnie kur. Ale no. Czekaj, może...
Otwórz mu latarkę, czy wszystko widać?
Czekaj. Widać wszystko.
Widać?
Widać. Tu zobaczysz, czy coś widać będzie jeszcze? Okej. Okej, czekaj. Ja się dziwię, że mi w ogóle w palcach... O, co tam będzie?
Tu jest w ogóle kosz na truskawki też, wiecie? Dobra. Musiałeś mi trochę pomóc, ale dlatego, bo tu nie było żadnych zaczepów na nogi, wiesz? Może być trochę takie ryzykowne. Dawno tak nie robiłem. Dobra, patrzcie, nagrywamy brzydką szesnastkę. Yo, jestem tutaj sobie w opuszczonym domu, yo. Dobra. Chyba schodzę, co? Uwaga. Dawno tego nie robiłem, się muszę przyznać.
No.
Opa!
Dobra. Masz plecak?
Chociaż nie trzeba było nawet tego. Dobra, widzicie? No tam możesz sobie zobaczyć, co tam było, ale tam nie było nic wiele. Tam nagrałem jeszcze z drugiej strony, bo tam była taka ścianka przedziałowa.
Tak?
No.
A.
Widzicie, jak się spina asasyn?
Ej, w ogóle mamy tam jeszcze coś takiego. Taką dziurkę, szczelinkę, coś.
Nie wiem, widzisz, ja jestem prawdziwym asasynem. Udowodniłem ci to. Tylko wiesz, dlaczego musiałaś mi pomagać, bo widzisz, to tu jest płaska ściana drewniana.
No. Wiem, właśnie wiem.
Bo gdyby tu była taka choć jedna podpóreczka, taka malutka, to bym wszedł tam bez problemu sam.
No.
Ale tak to wiesz, to nie jest już ta sama kondycja jak kiedyś.
Trochę płaskie, nie?
Kiedyś to ja wchodziłem tutaj jak szalony.
No na pewno właśnie. Więc... Ale czekajcie, bo mamy tu jeszcze... Chociaż nie, bo... Ta... Czekajcie chwilę. Ale mi się o włosy zaczepiło. Mamy tu...
Nie było tam nic ciekawego.
Czyli mamy ziemię, nie? Ziemia trochę... No ziemią jest, nie? To ciutko niefajnie, bo ktoś deskę oderwał.
Nie wiem.
I mam jeszcze... Do deski oderwanej. Gość tu próbuje coś zrobić.
Aha!
Co jest?
Widzisz to? To blokuje drzwi.
Ta deska? To blokuje.
A, ale tego nie wyciągniemy.
Dobra.
Dobra.
A... Nie wiem, co tu możemy jeszcze pokazać. Chyba nic, nie?
Chyba wszystko, wiecie?
Chyba wszystko.
Do środka nie wejdziemy.
Możemy jeszcze
Jeszcze numer może.
numer, właśnie numer.
Adres.
Może nie widzieliście, ale to jest 96 Krasne Potockie. Jakbyście chcieli odwiedzić kiedyś.
Tylko pamiętajcie, nie niszczcie tutaj nic.
No właśnie. Nie można niszczyć.
Ale ja jeszcze zadzwonię do właścicieli.
Dzwonek. Do właścicieli można dzwonić.
Chyba nikogo nie ma.
Dobra.
Spadamy.
No to...
Więc dziękuję wam widzowie serdecznie za oglądanie. Dajcie suba, łapkę w górę i pamiętajcie, żeby nigdy nie zapuszczać się w takie miejsca, jeśli nie jesteście asasynami albo profesjonalistami, ponieważ możecie właśnie wam się...
A jest? Jest tam coś?
Nie. Nie widać.
Wiesz, na nagraniu nie wiem, czy będzie widać.
Dobra, dobra. No to w takim razie widzowie dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Będzie. A, czekajcie. Coś tam.
Czekajcie młodzi.
No, widać drugie okno, to chyba tyle może.
Więc tak, więc widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby dać suba, łapkę w górę, ja już to mówiłem.
Albo i nie.
Albo nie, to jest wasze zależy. A pamiętajcie, że zawsze możecie odsubskrybować, więc to nie jest wasza wola. Dlatego pamiętajcie. I wbijcie 1000 subskrypcji, żeby w końcu był zadowolony. I jeśli dopilnuję tego, jeśli wbijecie u niego 300 subskrypcji, nie, jeśli pod tym odcinkiem będzie z 50 łapek w górę, dopilnuję, żeby chodził ze mną częściej na urbexy. Także zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i pamiętajcie, do następnego. Siema!